Siema. Dzisiaj będę miał pierwszy odcinek z głosem i myślę, że może być git. Więc no zaczynam, znaczy no, oczywiście głosy. To może kogoś z was spotkam. No i uważam, że od dzisiaj będą filmy z głosem i <clears throat> no i uważam, że znaczy no, myślę, że kiedyś może pokażę swoją twarz, ale nie wiem, może tak na 1000 subów, bo to kurde jest, bo to będzie na live'ie pewnie. Live'y będę może robił, nie wiem, za tydzień tak coś, może. Za tydzień, a ewentualnie dwa max. I dzisiaj to myślę, że, znaczy no, zaczynamy serię, że od platyny do Unreala. I dzisiaj będzie pierwszy odcinek z tego właśnie.
Halo, halo.
Halo?
Where are you from? O, dobra.
Co, Polak?
Polak.
<laughs> No i Polak, dobra. Chcesz coś powiedzieć na odcinek?
Nie gadaj.
Co?
Już raz spotkałem kogoś, kto nagrywał live'a.
A chcesz coś powiedzieć na odcinek?
No chcę.
No to mów. Pozdrów kogoś.
Siema, pozdrawiam mamę, tatę, kolegę. W sumie nie wiem jakiego.
Nie mam kolegów.
Ja. <laughs> Nie mam kolegów. Nie no. Całe moje osiedle, całą Warszawę.
I możesz mnie Ej, dawaj, jak zrobimy 20 kili, to dajesz mi suba, git?
Dobra. Dobra, ile masz subów?
Dosyć mało. Teraz, człowieku, nagrywam pierwszy filmik z głosem.
A,
Taki specjal na 5 subów.
no.
No kurde, ale to jest dużo jak na sam początek, kurde, tak sobie myślę.
No tak, Jacob zaczynał to.
To miał niecałe 10.
Ale no bo on nagrywał ostatnio odcinek, że
No tak, że od zera zaczynał.
że nie kończy, jak nie zdobędzie tego. 100 zł.
No. Dobra, pierwszy dead.
O, tak. Bratku. A ta. Dobra.
Ej, dobra, ej, twoja klawiatura żyje?
Co?
Twoja klawiatura żyje?
Chłopie.
Ty nie wiesz, co ona przeszła.
Nie. Dobra, zaraz. Zupę mam. Jej. Nie, nic tu?
Z macami mam na razie git, więc mogę się fajtować na razie.
Dostałem pompę.
Dead.
Ja ty grasz na czym?
Na PS-ie.
A jakim?
Piątce.
Czym to git? A ja w jakie grasz jeszcze gry? Tylko Fortnite'a czy coś innego jeszcze?
War Thunder, FC.
O człowieku!
O, chłopie.
Jaki fart. No odcinek, kurde, taki XD! No to będzie crazy odcinek.
No. Chłopie.
Ale będzie śmiesznie, jak się wywalę z tym skarem. Ale będzie śmiesznie.
Oj, tak.
No kurde i chyba to się wykrakało. Zaraz.
Lecę ci pomóc.
White'a dostał dopiero.
A, dobra. Nie, ja nienawidzę tej pompy. Ona nic nie zadaje.
Która?
No, ta szybka taka.
Aha, ta?
Ta.
No.
Nie, ale jestem tak tragiczny.
Nie no, masz już jednego killa, no to git.
No. Chodź.
Kurde, mi tak zależy teraz na killach, człowieku, wiesz chyba czemu.
Tak.
Subik. Będę miał 6 subów. Ja w ogóle, ja to na początku prosiłem kolegów o suby.
Ej, czekaj, bo jest problem.
Jaki?
Bo ja kiedyś miałem Family Linka, teraz mam iPhone'a, co nie?
No.
To mi zostało, ja nie mam konta na YouTubie. Ja oglądam przez stronę. Ale nie wiem, poproszę mamę, nie wiem, czy coś, albo kolega, żeby zasubował.
Dobra. To ja ci tam później powiem nazwę, jeżeli w ogóle zrobimy to.
Bo ja jestem...
Te 20 kili.
No ale nawet jak nie zrobimy, to się postaram, żeby ktoś ode mnie zasubował.
Spoko, dzięki.
Proszę. Jeszcze nie zrobiłem, więc nie dziękuj.
No wiem, ale w ogóle za to, że się będzie starał.
No. Dobra, ja podjeżdżam to. Krakt.
Ja człowieku muszę wbijać tego, elitę na tego, na turniej.
Aha. O, tak! Gdzie? No i. Po lucie. Po sztucerku.
O, to ja mam dla ciebie sztucer.
Nie no, luz. Jak chcesz, to możesz sobie wziąć.
Nie, bo w sumie to ja nie chcę. Znaczy ja wolę tak szczerze mamuta, więc...
No mi to tam obojętnie.
I tam masz taki żag-żaga, jakbyś chciał.
Dobra.
No to sobie weź. Tylko pompę niestety nie dropło. Znaczy to chyba była tactical.
No jest tactical, ale tactical to... Dobra.
Lepsze to niż nic, kurde.
No tak. Oczywiście. Czekaj, trzeba sobie tu wziąć. Tak. M-ki nie mam. Dobra.
Jak ktoś na jetpacku.
No, na jetpacku mega się łatwo ten.
Wydupić. Dead.
Nice, nice, nice. I nasz.
Ej, no na poważnie kolejny na jetpacku, człowieku. Nie. Ukradł mi killa. Gdzie?
Nie gadaj. O, mam go. Chyba.
No ej, nie.
Co? Lecę, lecę, lecę. Tylko nie mam. O, też zostałem.
To muszę się uleczyć.
Gdzie on? Ale kolaps! 68 HP, super. Ja jestem tragiczny w tą grę.
Idę.
Nie no, ja na niego lecę. Bo chłop. No takie zero, no chyba, że się wyleczył, na pewno się wyleczył. O, tak, tam jest dwóch! No dobra.
Dobra, to nie lecę.
Nie, nie ma sensu. Ja myślałem, że on będzie tam siedział i strzelał i tyle. A najgorsza ranga do wbijania to jest tak szczerze diamant.
No. Wtedy to się zaczynają już, a później to jest git.
Tak, to tak.
Bo się przyzwyczaja tego, do lepszych graczy.
Tak, jeszcze Bibi. 30. Zabierz mi killa. Dead, dobrze. Maców mam nawet sporo. O, tak. Jeszcze ciebie brakowało.
O kurde, typ. Dead?
Nice, nice, nice.
No będziemy mieć kolejnych.
No wiem, właśnie widzę. Uważaj, tam jest, na dole. 100?
O kurde, on tam jest.
No.
Dead.
Dobrze. O, tak, snajper ma. No, dobra, jeszcze.
Dead jakiś?
Nice, nice, nice. Tobie ewidentnie zależy na killach.
A...
Kurde, 54! Na tobie.
Na mnie? Ten w locie?
Dead.
Nice, nice, nice.
No kurde, właśnie mi zależy na killach. Na razie mamy 9.
O, dobra, góra, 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 góra.
Dobra, ja lecę.
Dobra, to leć, leć, leć. Ja się muszę uleczyć tym bandażem.
Tylko ja też się uleczę trochę bigiem.
Ej, tu są kroki, tu są kroki.
Czy No.
Typy. Nie wiem, to chyba trzy.
Tu jest!
Jak kurde. Na moment.
Dead.
Nice, nice.
Jezu, jak on mnie wkurzył, Boże święty. Chcesz koronkę?
Nie, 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 dzięki. Miał ammo, dobra. Nice. Aha, dostałem snipe! Snipe dostałem. Dobra, ja się zazuję, bo i tak będę miał więcej HP. Uważaj, bo idzie do ciebie. A to.
Nie!